You go away, and I'm gonna stay with Maciej. When I'm you, when I'm cha-cha, then I fall to be okay. I will see if you're gonna come back. If you see.
No. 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 No, did
Come
No. No.
back.
Kto tam jest? Kto to?
Jola.
I co? Gdzie jest Jula?
Jola słuchamy.
Gdzie Jula?
Jola jest w domu.
W swoim domku.
No.
A gdzie?
Do twoje domku.
Mhm. I co, będziesz tęsknić za Julą?
Nie.
Nie tęsknisz za Julą? Czemu? A co dzisiaj rano powiedzie?
Ona Wika.
I my z Wiką. Okej. A mówiłaś, że tęsknisz za Julą też dzisiaj. Tęsknisz, widzę.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
Juło?
Ale tak.
Dlaczego? Ale co dlaczego? Mówiłaś, że tęsknisz za Julą. Tęsknisz za Julą?
Tak.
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 A Jula przyjedzie?
Nie.
Nie.
Nie. Bo oni Maciej.
Maciej przyjedzie. I kto przyjeżdża dzisiaj?
Nikolas.
I kto jeszcze?
Pacela.
Mhm. Cieszysz się? Tak?
Tak.
A prześlesz buziaka dla Julii?
Yeah.
Powiedz, Jula tęsknię za to.
The tennis game.
Nie, powiedz, Jula.
Yeah.
Prześlij buziaczkę.